Władysław Szlengel, Okno na tamtą stronę. Mam okno na tamtą stronę, bezczelne żydowskie okno na piękny park Krasińskiego, gdzie liście jesienne mokną. Pod wieczór szaroliliowy składają gałęzie pokłon i patrzą się drzewa aryjskie w to moje żydowskie okno. A mnie w oknie stanąć nie wolno. Bardzo to słuszny przepis. Żydowskie robaki, krety, powinni i muszą być ślepi. Niech siedzą w barłogach, norach, w robotę z utkwionym okiem i wara im od patrzenia i od żydowskich okien. A ja, kiedy noc zapada, by wszystko wyrównać i zatrzeć, dopadam do okna w ciemności i patrzę, żarłocznie patrzę. I kradnę zgaszoną Warszawę, szumy i gwizdy dalekie, zarysy domów i ulic, kikuty wieżyc kalekie. Kradnę sylwetkę ratusza, u stóp mam plac teatralny, pozwala księżyc wachmajster na szmugiel sentymentalny. Wbijają się oczy żarłocznie, jak ostrza w pierś nocy utkwione, warszawski wieczór milczący w miasto me zaciemnione. A kiedy mam dosyć zapasu na jutro, a może i więcej, żegnam milczące miasto, magiczne podnoszę ręce. Zamykam oczy i szepcę. Warszawo, odezwij się, czekam. Wnet fortepiany w mieście podnoszą milczące wieka. Podnoszą się same na rozkaz, ciężkie, smutne, zmęczone i płynie ze stu fortepianów w noc chopinowski polonez. Wzywają mnie klawikordy. W mękę nabrzmiałej ciszy płyną nad miastem akordy spod trupio białych klawiszy. Koniec, opuszczam ręce, wraca do pudeł polonez. Wracam i myślę, że źle jest mieć okno na tamtą stronę.